Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dziś będzie kolejny odcinek z serii B jak biznes i miałem mówić o zdobywaniu klienta, jak zdobyć klienta. I bardzo z tym tematem się wiąże drugie najważniejsze słowo w biznesie, bo pierwsze słowo to było najważniejsze, to było zaufanie. Następne to jest szacunek. Szacunek do siebie, szacunek do klienta, szacunek do innych ludzi ogólnie. Dlatego, że na przykład umówicie się na spotkanie z kimś i jedziecie autostradą i jest jakiś wypadek, bo to zawsze się zdarza, i będziecie spóźnieni. Ja wiem, że jest XXI wiek i każdy ma przy dupie, że tak powiem, telefon. Zadzwonić do klienta, powiedzieć: słuchaj, ty, jest taka i taka sytuacja i będę 10 czy 15 minut później, albo wręcz zostawić voicemail, jak klient nie odbierze. I wtedy człowiek wie, że wy go szanujecie, szanujecie jego czas i że po prostu rzeczy się zdarzają i jest ok. Ale jak przyjedziecie spóźnieni i się tłumaczycie, że był trafik, że był wypadek na autostradzie, to nie to samo. Uwierzcie mi, to nie to samo. Już macie taką krechę minusa u klienta i jest duże prawdopodobieństwo, że nawet jeżeli będziecie mieli dobre gadane i dobrą cenę, to nie dostaniecie tej roboty. Wiem to z doświadczenia, bo widziałem takie sytuacje, gdzie ja już montowałem meble i przyjeżdżali ludzie na konsultacje odnośnie blatów kamiennych. I wiadomo, że jest zawsze kilka firm przyjeżdża na spotkanie i my jeszcze montowaliśmy, a oni już przyjeżdżali i ci ludzie, którzy się spóźnili i mieli milion wymówek, nigdy nie dostali roboty. Druga sprawa, jeżeli nie szanujecie siebie, to znaczy, co to znaczy? Na przykład w stosunku do pracowników jesteście tak zwani głupio mądrzy i wulgarni, to tylko o was źle świadczy. Naprawdę, to tylko o was źle świadczy i jak ktoś ma trochę więcej pojęcia i popatrzy na was z boku, jak na robotach nieraz widzę, jak inni traktują swoich pracowników, to po prostu, no debil.
No debil i już, takie jest pierwsze słowo. Także takie firmy, ja już jestem w biznesie na tyle długo, żeby widzieć takie firmy gwiazdy, że tam zabłysnęły, ktoś był 2 lata w biznesie i już mu się wydawało, że Pana Boga za nogi złapie i że już jest alfa i omega i że on wszystko wie. I to jest klasyczny przykład efektu Dunninga-Krugera, że im mniej wiesz, tym cel wydaje ci się bliższy. I wszystkich mieli za nic. Minął kolejny rok, popłynęli i są znowu dziady, tak jak byli. Także życie jest bardzo przewrotne i tak jak mówię, szanować siebie, swój czas, ale szanować też innych i czas innych, czyli klientów, pracowników. Nie, że akurat tak się zdarzyło, że macie nad kimś jakąś tam władzę, a tą władzę macie tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś wam na to pozwala. Tak. Macie tylko tą władzę dlatego, że ktoś się godzi na to, żebyście mieli tą władzę nad nim. Jeżeli przestanie się godzić, <laughs> to możecie tylko po ryju dostać i tyle. Taki będzie efekt końcowy. Wracając do tego, jak właśnie zdobyć klienta, więc moim zdaniem wszelkiego rodzaju ulotki, ogłoszenia w pracy, w prasie, czy nawet billboardy, to już nie działa. To już nie jest XX wiek i ludzie mają tyle tego, że mają już filtry zamontowane podświadomie, że oni tego już nawet nie widzą. Co jeszcze działa? Ogłoszenia w internecie, które ukazują się na telefonach, dlatego że wiadomo, że starzy ludzie nie używają tyle telefonów komórkowych, co ludzie młodsi, ale starzy ludzie nie potrzebują już mebli. Dlatego to jeszcze w jakimś tam stopniu działa. Ale najbardziej działa zdobycie klienta przez polecenie byłego klienta komuś innemu, znajomemu, komuś z rodziny. To najlepiej działa, najszybciej działa. Jeżeli jedziecie na spotkanie i się nie spóźnicie z polecenia poprzedniego klienta, to z doświadczenia wiem, że 98% jest pewne, że to robotę dostaniecie. Czyli to jest duży zwrot, dlatego że jak statystyki podają, na jedno z 10 robót, które ktoś dzwoni z ogłoszenia, możecie dostać albo nie, jedno z 10. A tu jest 98, 95% pewne, że dostaniecie. Także warto o to dbać, warto klienta poszanować, bo jeżeli szanujecie klienta, to on szanuje też Was. I to jest, wiąże się z poprzednim odcinkiem z tej serii B, gdzie mówiłem o najważniejszym słowie, o zaufaniu. Jeżeli klient Wam zaufa i udowodnicie, że jesteście godni zaufania, to nawet jak coś się nie uda, no bo nieraz się zdarza, że no po prostu coś się nie uda i już. Oczywiście to wtedy poprawić, ale klient na to spojrzy w ogóle inaczej przez pryzmat jak gdyby zaufania, niż gdyby was nie lubił i wtedy po prostu to może wyniknąć z tego wielka chryja i jak to mówili w Polsce, dobre idzie daleko, a złe wiadomości jeszcze dalej i po prostu możecie zrujnować sobie reputację. Także ja uważam, że zdobyć klienta najłatwiej to może nie jest, ale najskuteczniej to jest przez polecenie od poprzedniego klienta do następnego. Dlatego, że ludzie chcą mieć jakiś punkt zaczepienia i jeżeli kogoś znają dobrze, na przykład sąsiada, mieszkają z nim ponad 10, tam 15 lat i zrobiliście im sąsiadowi meble i sąsiad, szanujecie go, bo wiecie, że jest nie jakiś tam bajkopisarz i mówi, że ty słuchaj, ta firma jest kurna naprawdę w porządku i że jest po prostu, dostał to, co chciał. Także miałem bardzo wiele, także robiłem po prostu kilka domów na danej ulicy, w danym mieście, dlatego że po prostu sąsiad sąsiadowi mnie polecił. I to jest najskuteczniejsza metoda reklamy i tak jest po prostu, no trzeba nad tym popracować wcześniej, ale potem się zbiera owoce tego, że jak cię polecą, to jest pewne, że dostajesz tą robotę. A jak ja mówię, nie jest żadnym problemem cokolwiek i w jakiej ilości kolwiek wyprodukować, problemem jest to sprzedać. A jeżeli chcecie zdobyć klienta, to musicie sprzedać siebie. A żeby sprzedać siebie, musicie reprezentować sobą jakiś poziom Szanować siebie, szanować klienta i mieć dobrą reputację, czyli wzbudzać i utrzymać zaufanie u klienta. Dlatego, że możecie go raz oszukać, wzbudzając zaufanie takie pozorne, ale potem się okazuje, jak w kartach, jak w pokerze, że sprawdzam i dupa blada. Także tak to z mojej strony wygląda. Takie jest moje zdanie, takie są moje spostrzeżenia. Może w innych krajach jest inaczej. Co kraj, to obyczaj. <clears throat> Pytacie mnie, co ja na te dane tematy myślę i jakie mam spostrzeżenia, więc mówię. Jak się podobało, dajcie lajka. Wejdźcie na mediapartner24.pl i na drewno.pl, aby tam nabyć moje książki. Miłego dnia Wam życzę i niech moc będzie z Wami.